Siema, zastanawialiście się kiedyś, jaki jest najlepszy build w tej grze? Wiele osób uważa Decisive Strike'a za bardzo dobry perk. Ale czy tak naprawdę korzystamy z niego tak często? No maksymalnie raz na mecz i to nie w każdym meczu, raczej rzadko kiedy się zdarzy go użyć. Tak, daje on spore value, ale, ale no rzadko. To samo tyczy się takich perków jak y, Unbreakable, czy nawet y, Borrowed Time. Value, które dają, jest spore, ale no tak naprawdę nie korzystamy z tych perków zbyt mocno, zbyt dużo, zbyt często. A czy to nie jest najważniejsze? Żeby wycisnąć z perków wszystko, co, co tylko się da, żeby zdobyć maksymalne value z nich. Czy to nie jest najważniejsze? Czy synergia między perkami nie jest ważniejsza od ich indywidualnych możliwości? Czy to, jak dobrze z danego perku nie korzystamy, nie jest ważniejsze od tego, jak mocny sam w sobie ten perk jest? Dlatego dzisiaj spróbuję stworzyć najlepszy build, w którym per perki będą w tak dobrej synergii, że gra będzie grała się sama i normalnie każdy mecz będzie najłatwiejszym meczem na świecie. Do stworzenia buildu wybrałem takie perki jak No Mither, który już od początku meczu sprawi, że będziemy ranni, co odblokuje nam maksymalnie potencjał wszystkich pozostałych perków. Inner Healing, znany również jako Inner Strength, który już jest pierwszym perkiem, którego można używać tylko i wyłącznie w momencie, w którym jest się rannym. Solidarity, którego również można używać tylko będąc rannym. I Renewal, który znany również jako Second Wind, który działa również tylko w momencie, kiedy jesteśmy ranni. Połączenie tych trzech perków z No Mitherem sprawi, że możemy ich używać przez cały czas, z drobnymi wyjątkami, czyli w momencie, w którym jesteśmy, mamy na sobie nałożony status broken, ale to tylko wtedy nie. Tak poza tym, przez cały czas jesteśmy ranni, czyli przez cały czas możemy używać tych perków. Więc bez zbędnego przedłużania przetestujmy ten build w praktyce. No i już widać value z perków. Jeszcze się gra nie zaczęła, a my już tutaj otrzymujemy dobre value. To jest to. To jest to. I nowy Legion. O, ta muza. Leci tu chłop. Kurwa. No cóż. Był bliżej niż myślałem. Legion bez tanatofobii. Dobrze dla nas. Tylko ja gena wykręciłem. Trochę szkoda. Tu gdzieś był killer. O, jest.
Nie ma palety na drzewie. O! Jakiś save. Latarka, paleta, coś te, tego było grane. To ci ciekawostka. Siemano. Chcesz mnie wyleczyć? Nie? Ok. Przeszedłbym gdzieś w stronę małego, tam kręcić generator. Już tutaj to się kręci ktoś z killerem. Ty, on użył frenzy, ale nikogo nie uderzył? Trochę beka. O nie! Latarka save. Podejście drugie. O, chyba nie wyszło. Podejście drugie jednak, mimo wszystko. Ojej. Możemy chyba zdjąć Claudetę. O, leci z latarką pomóc. Mamy tu chyba glyfa. Dobrze dla nas. O. Gorzej dla nas, że tu przyszedł killer. O, goni Klaudia chyba. O, kurwa. Gdzie ja biegłem? Skopał Miguela, chłop. Podniósł. O! To ci ciekawostka. Jestem sneaky. Dobra. Tyle z bycia sneakim. Tutaj na frenzy chłop trafić nie może? Co jest? Co tu się... E? E? Grajcie tym buildem, a będziecie dostawać takich oponentów. Mówię wam, gwarantuję to. Satysfakcja gwarantowana. Nie no, ja to po prostu siedzę, robię geny, jak wszyscy się bawią z killerem. Nie fajnie, nie fajnie. Zarąbię sobie po prostu item, może jakiegoś medkita znajdę, żeby value było z tego, że jesteśmy ranni. O kurde, jaki timing. <laughs> e, nie widziałem, gdzie była druga brama, to pójdę tę otwierać. Dobra, brama przygotowana. Czy jest tu gdzieś jakiś noed? Coś. Gdzie jest killer? Czy killer kampi? No jak chłop kampi z noedem, no to chuja zrobimy. Siema. Jak tam? Kampi gość na noedzie, no. Niepojęta sytuacja. Kto by się spodziewał takich rzeczy. O.
S? Kurwa. <laughs> No nie. Hello? Jak życie? Panie killer? Fuck. Mm. No cóż. Nie dało się, no. No nie dało się. Piwnia! Przynajmniej nie ma Noeda. Kupiłem im dość czasu, żeby się pozbyli Noeda i wyleczyli. Pytanie, czy mnie tu zajmą jeszcze. Dobra, ktoś tu po mnie biegnie. Siema, Klaudia. O nie. Okej. Łatwo. S S. Dobra. E, pytanie teraz najważniejsze, gdzie jest kurwa druga brama? I Klaudia to chyba umiera. Ale to już nie jest takie istotne. Tu jest druga brama i czy ta brama jest przygotowana? Tak. Hello. Wanna mend me up? Dzięki, dzięki. O kurwa, Johna. <laughs> Wszyscy się wyjebią teraz. Na koniec. Trzeba im pomóc. Nie zostawiamy swoich w tyle. Kurwa. No i chuj. Johna co się wyjebał, bo chciał pomóc. I do piwni idzie. Nie. Sam nie pomogę. Wiara idzie? Trochę chuja idzie. Spierdziela ty piara. To chuj. Sam ci nie pomogę, Jonah. Niestety. Ale skacz, skacz. Uda ci się, wierzę w ciebie. Dasz radę. Jonah, Jonah. Ej, co jest? Jonah. Skacz, chodź. Chodź. Ej, chuj, nie wyszło mu. To elo. No i widzicie, jak to wygląda, jak macie najlepszy build. Widzicie? Oni z tymi decisivami to co? Jeden nawet decisive'a nie użył. Drugi no użył, ale co mu to dało? I tak umarł. No i już value, już value. Proszę bardzo. The game. Big, big, big.
Ja mam Nancy. Co tam? Uuu, Nurse. Kurde, pro Nurse. No jestem bardziej pro. Tino goni mnie. A to. Łatwo? O kurwa. <laughs> No cóż, no cóż, nie tym razem. Fuck. W sumie dobra mapa na Nurse. Może coś pokażę. Może następny chase. Czy ona ma Iron Graspa? Ej, Agitation? Chociaż nie wiem, czy to było Agitation. Nurse z, typia, z typem na plecach chyba dosyć szybka jest, nie? Patrząc na to, jak się porusza bez typa na plecach. Czy oni się we trójkę lupują? <laughs> Kurde, jaka gąsienica, co jest? The fuck? Co tam się dzieje? Dzień dobry. Ty, ta Feng inaczej wyglądała w lobby, to cheater jest. Dzięki. Idę na Nurskę. Halo, Nurska? No chyba na dole. Dobra, łatwiutko. Co, może znajdziemy jakiegoś gena? Oj. A, bo są dwie Feng! Nie ma tego Jake'a. Ale nie, no dlaczego Jake się postanowił zmienić w Feng? Trochę się boję grać z tym Nomiterem, nie wiem, taki jakiś płochliwy jestem strasznie przez to. A wyleczysz? Nie? Okej. A Nurska to chyba jednak trochę słaba. No i trochę wstyd, że tylko ja wisiałem. Ty, bo przypał. Elo? Bij se paletę, nara. Lub. Ty, ona bije tą paletę. Ha! No beka, w chuj. Co jest? <laughs> Już dobiega. Elo? Fuck. <laughs> Dobra, co się dzieje? Ona nie jest taka głupia, ta Nurska. Lecę na dół. O, zostawiła mnie? Czy ona poszła za Feng, która nawet ranna nie jest? Where is mój gen? Siup. Boon! O kurde, gdzieś tu ktoś leży. O! O kurwa. Nie tepnęła się przez ścianę. <laughs> Ale beka. Nie dała rady. Ale no. Fuck, ale mnie przestraszyła i teraz nie zdążę wykręcić gena. Chociaż ty, piwnia? Uuu. Nie, nie piwnia, czy nie ma piwni? Tam jest piwnia. Gdzieś. Gdzie ona ją... Nie no, piwnia. Trochę daleko, ale jest tu. Kurwa.
Siema, co tam? Chcesz leczenia? Nie? To nie. pięć tysięcy godzin się pewna... A ty, ty jesteś wyleczona. Ha! To never mind. Hello, killer. Co tam? Gdzie ty idziesz? Goni W H O chyba. Eee, czy powinienem pójść zdjąć? Nie wiem, co robi Feng. Więc mogę spróbować. O, no i chuj. Tak to jest, jak chcesz być altruistyczny. Wracam do gena. <laughs> Ta typiara tu jest? A nie, to ja jęczę. <laughs> No tak. No tak. O kurde, killer. O kurwa, killer. Halo? Nie, nie, nie. Drugiego blinka musisz użyć. Siema, Feng, co tam? Jak się żyje? O fuck. No et? To już? <laughs> To był ostatni gen? Nie fajnie. Kurde, ty, przypał. Nurska na Noedzie. Ona kogoś goni? No chyba ta. Albo nie? Tam na dole może? Siema, dzięki. Um, jakaś brama, kurde ten. Nie ma Noeda, nice. Dobra, na easy, na easy. Mis- mission ratunkowy będzie robiony. Ty, wyleczyły się. To spierdalamy. No i co, to już? Można uciekać? Tak po prostu? No na to wychodzi. Jej. Mówię, no to są najlepsze perki na świecie. No co więcej, czego więcej chcieć? Czego więcej chcieć? No Majter, to jest życie. Dzień dobry. O patrz, killer. A, robię go na drzewo. Ej, weź się sobie. Y. Halo? To był zegarek na pierwszym? Co to było? Ja dostałem zegarek. Ja byłem pewien, że ja mam zegarek. Ej! Było co? Był jakiś zegarek, ty! Coś tam było. Zostałem oskamowany. Ja coś dostałem, po prawej mi się coś wyświetliło, byłem pewien, że to zegarek. Ile trwa zegarek na pierwszym, że, że, że to mogło minąć? Ty, ja będę musiał zobaczyć na, na, na powtórce, co to było. Chcę replay z tego, z tej sytuacji. Byłem pewien, że ja hita mogę przyjąć i polecieć sobie. Siu. Dzień dobry. A coś mi się tam wyświetliło na pewno, no kurde. Dzień dobry. Ej, umieram. Killer mnie przyszedł zdjąć. Siema, Freddy. <laughs> Nie mogę.